Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Trzeci grudzień, czwartek, kolejna pobudka z kryptoekipą. Słuchajcie, dzieje się na rynku sporo. Dzisiaj jesteśmy w starej wersji, a więc bez tych tabelek. Wczoraj dostałem od Was olbrzymi feedback, ponad dwadzieścia komentarzy, też dużo informacji na Twitterze, także grafik już pracuje, te wszystkie zmiany, które, te wszystkie rzeczy, które Wam się nie podobały, a więc mocna kolorystyka, która rozpraszała, za szybko ten pasek, który szedł z kryptowalutami, za mały ekran, to wszystko będzie poprawione i mam nadzieję, że jutro już wystartujemy w nowej wersji. Jeżeli nową wersję również trzeba będzie poprawić, to liczę na Wasz feedback i będziemy działać. Dobra, słuchajcie, już dzielę się z Wami pulpitem i pokazuję, co mi się udało dzisiaj przygotować. Oczywiście standardowo zapraszam wszystkich na naszą grupę Edukacja. Tutaj dzieje się najwięcej, tu jest pomoc, tu jest wsparcie, tu jest bardzo dużo wartościowych ludzi. Słuchajcie, mamy coraz więcej osób, także przebiliśmy tutaj tysiąc pięćset osób. Oficjalnie wczoraj zakończył się konkurs na typowanie ceny bitcoina, także dziękuję wszystkim, którzy brali udział. Jak bitcoin przebije dwadzieścia tysięcy dolarów, to wybierzemy tutaj dwie osoby, które dostaną po dziesięć dolarów w bitcoinie. Dobra, słuchajcie, zaczynamy sobie tutaj standardowo od indeksu Fear and Greed. No i mamy na indeksie Fear and Greed nowe A T H. Jak popatrzymy sobie, słuchajcie, na ten wykres długoterminowy, no to, no to tutaj jesteśmy, jesteśmy na A T H dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt cztery, to było właśnie te A T H, a więc rynek jest chciwy, rynek chce kupować. Na rynku jest zielono, większość pozycji jest tak naprawdę na, na dobrym plusie, jeżeli popatrzymy na to w perspektywie choćby ostatniego miesiąca, to jest to, co ostatnio pokazywaliśmy. Także, także generalnie nastroje na rynku są bardzo, bardzo dobre. Jeżeli popatrzymy sobie oczywiście na, jeżeli popatrzymy sobie na główny CoinMarketCap, to również większość pozycji jest tutaj zielona. Bitcoin kosztuje dzisiaj dziewiętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt cztery, a więc jeden procent tutaj od wczoraj się ruszył. No i Ethereum wróciło, wróciło do sześciuset dolarów, przebiło sześćset dolarów, jeden i cztery procent w górę, a więc mamy tutaj sześćset cztery. Wczoraj Vitalik podał nowy roadmap dla Ethereum do roku dwa tysiące trzydziestego, a więc można sobie wejść na Twittera i sobie dokładnie ten wykres, który jest bardzo skomplikowany, który zawiera bardzo dużo rzeczy, sobie postudiować, ale to jeszcze zaraz pokażemy. Oczywiście, jeżeli patrzymy sobie na altcoiny, bardzo dużo się dzieje, gdzieś tam wiele pozycji, wiele pozycji odrobiło. Przede wszystkim widać, że ruszył się rynek DeFi również, gdzieś tam zaczyna, zaczyna on, on odrabiać. Dobra, słuchajcie, na początku będziemy kontynuować wątek z wczoraj, tak żeby nie wszystko dawać naraz, bo i tak wczoraj wyszło pół godziny, to było za długo, a więc porozmawiamy sobie o błędach i porozmawiamy sobie o tym, co wydarzyło się w roku dwa tysiące siedemnastym i w roku dwa tysiące osiemnastym, gdzie wiele osób nie zrealizowało swoich rynku, swoich gdzieś tam poziomów, wiele osób nie zarobiło, a bardzo dużo ludzi w tamtym czasie straciło na rynku kryptowalut i bardzo dużo osób z tego rynku odpadło. Zacznę może od tego, że przede wszystkim jeżeli inwestujecie w jakikolwiek projekt, to trzeba go dobrze poznać. Trzeba zapoznać się z teamem deweloperskim, trzeba zapoznać się z roadmap, prześledzić to wszystko. Mam taki fajny tweet, który na dzisiaj Wam przygotowałem. Także słuchajcie, jeżeli kupujecie kota w worku i nie sprawdzacie projektu, to mniej więcej tak to wygląda jak ten chłopiec. Tutaj zobaczcie, jak to wygląda. Gdzieś tam zawołał gościa, żeby sprawdził, co to jest, że wyskoczy coś fajnego. Gość nie znał roadmap, gość nie znał white paper, cyk! <laughs> I tak to właśnie wygląda, słuchajcie. Także nie można dać się wciągnąć w FOMO, trzeba, trzeba projekty bardzo, bardzo mocno sprawdzać, dlatego że tych projektów jest za dużo. Natomiast dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o kilku błędach, które wydarzyły się, które ja popełniłem również w latach dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym. Pokażę to Wam na przykładzie dwóch kryptowalut, a więc, a więc na przykładzie, na przykładzie Wam pokażę to Nexusa i pokażę Wam to na przykładzie Cardano. Te wykresy wyglądają bardzo podobnie. Większość właśnie altcoinów odpaliła tak naprawdę w tym samym czasie i ta hossa, jeżeli spojrzycie sobie na główny market cap, no to ona do-, dotyczyła wielu projektów w tym samym czasie. Słuchajcie, jeżeli patrzymy sobie na ten wykres, tutaj mamy akurat Nexusa, tak? Mamy akurat Nexusa. Nexus to jest kryptowaluta, która była bardzo popularna w tamtych czasach. Ja również dość mocno, dość mocno się ładowałem. No i zobaczcie, w roku dwa tysiące siedemnastym mieliśmy taką sytuację, że tutaj była cena zero osiem, zero dziewięć. Wiele osób tutaj wchodziło w tym okresie. Potem gdzieś tam był wzrost do, do trzech dolarów. No i mieliśmy kontynuację roku dwa tysiące siedemnastego, był spadek, potem był, był powrót znowu do czterech dolarów, a więc, a więc nowe A T H dla Nexusa i tak naprawdę tutaj w grudniu, od trzydziestego pierwszego grudnia zaczął się ten potężny wzrost, który wyciągnął Nexusa na nowe A T H, a więc na okolice piętnastu dolarów. I teraz chcę Wam powiedzieć na podstawie tego, jakie tutaj można było popełnić błędy i co może wydarzyć się na nowym alt, altcoin season, czy ta historia może się powtórzyć, być może z tego skorzystacie. Dla mnie to była olbrzymia lekcja, y, i bardzo mi się przydała. Natomiast zacznę od tego, że tutaj mieliśmy sytuację, że ten altcoin season był dość krótki, czyli ten okres, tak jak wi-, widzicie, tego wybicia, tego mocnego pójścia nie był wcale taki długi, no bo jak sobie tutaj popatrzymy, no to słuchajcie, gdzieś tam, gdzieś tam w styczniu, powiedzmy trzeciego stycznia to się rozpoczęło, zobaczcie, mamy cenę trzy dziewięćdziesiąt pięć, potem było pójście, słuchajcie, do szóstego, czyli trzy dni na trzynaście dolarów i potem gdzieś tam zaczęły się spadki, które trwały, trwały cały styczeń i gdzieś tam, i gdzieś tam tutaj marzec, luty, także tak to wyglądało. No i teraz tak, Jeżeli kupujemy sobie altcoina, ja również kupiłem sobie tutaj Nexusa, czy kupiłem sobie Cardano, czy kilka innych projektów, no to niestety nie zrobiłem swoich poziomów. I wiele osób, w tym ja, kupowaliśmy Nexus, Nexusa w okolicach właśnie, właśnie tutaj gdzieś jeden dolar. Ja miałem bardzo dużo bugów po, po zero przecinek siedem, po, po zero przecinek sześć dolara. No i generalnie jakie tutaj błędy można było po-, po-, popełnić? Jeżeli bym sobie założył to, co dzisiaj sobie założyłem, na przykład na Runę, mam wpi-, wpisane poziomy wyjścia z Rune na poziomie tysiąca procent, dwóch tysięcy procent i trzech tysięcy procent. Być może to dla których wydaje, dla niektórych wydaje się niemożliwe, natomiast takie są moje poziomy, jeżeli chodzi o ten projekt. Ja kupowałem ten projekt we wczesnej fazie, więc tak to wygląda. Natomiast w roku dwa tysiące siedemnastym mieliśmy taką sytuację, że tutaj wiele osób kupowało. No i mieliśmy pierwszy taki poważny wzrost, czyli pójście z jednego dolara na cztery dolary, a więc mieliśmy tu już potężny wzrost, z jednego dolara na cztery dolary to już jest naprawdę dobry wzrost. No i wiele osób, wiele osób gdzieś tutaj zaczęło sprzedawać, a wiele osób nie dotykało. Oczywiście można dzisiaj powiedzieć, że te osoby, które nie dotykały, również dobrze zrobiły, bo potem poszliśmy po nowe A T H na piętnaście dolarów. Natomiast wiele, wiele osób gdzieś tutaj, tutaj to właśnie sprzedało. I teraz pierwszy błąd, jaki się pojawił u wszystkich, to że większość ludzi zrealizowało tutaj zyski w stu procentach. Czyli na początku hossy, przed wybuchem tego największego A T H na altcoinach, wi-, dużo bardzo ludzi wyszło z pozycji w stu procentach, czyli sprzedało całego swojego Nexusa. Jakie to miało konsekwencje? Wszyscy sprzedali po cztery dolary, słuchajcie, potem by było góra, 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 doszło do A T H, większość ludzi była wkurzona, no kurde, sprzedałem za cztery dolary, poszło tutaj do, do czternastu, piętnastu dolarów, co teraz robić? No i zaczęły się, słuchajcie, spadki. W momencie, kiedy Nexus wrócił do poziomu dwóch, trzech dolarów, ci ludzie zaczęli to odkupować. Ludzie zaczęli wracać do swoich pozycji, mimo że zrealizowali tutaj potężne zyski, bo z jednego dolara na trzy dolary to jest duży zysk. Większość ludzi wróciło tutaj z zakupami, czyli pierwszy taki błąd to jest taki, jeżeli zrealizować, po pierwsze nie realizujcie w stu procentach swoich pozycji, jeżeli macie projekty, które trzymacie na longa. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, jeżeli zrealizujecie już zyski na potężnym poziomie, na dużym poziomie pięćset, tysiąc procent, to zawsze ryzyko po, po, takiej, po takim wielkim wzroście, jeżeli zaczyna spadać, ryzyko powrotu do tych pozycji jest bardzo duże, bo osoby, które wróciły tutaj na dwa dolary, miały przed oczami ten szczyt piętnaście dolarów i czekały, aż znowu Nexus wróci. Nexus, Cardano czy jakikolwiek inny coin, który w tamtych czasach tak urósł. Natomiast to, co się wydarzyło, owszem, było tu odbicie na trzy dolary, a potem był spadek, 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 aż do dzisiejszej ceny, która obecnie wynosi zero przecinek dwa dolara. Słuchajcie, to jest bardzo do-, dobra lekcja, którą ja odebrałem wtedy na rynku.
Natomiast ja się zachowałem jeszcze gorzej wtedy, dlatego że ja nie sprzedałem w ogóle. Czyli kupowałem sobie Nexusa tutaj po jeden dolar, po zero przecinek osiem dolara, gdzieś tam on był na bańce, trzynaście dolarów, mimo że to był potężny wzrost. Moje portfolio, tak jak mówię, urosło z siedmiu tysięcy złotych na ponad sto trzydzieści, sto dwadzieścia tysięcy złotych. Natomiast ja uważałem, że te projekty są tak mocne technicznie, mają tyle do zrobienia, że wierzyłem, że ta bańka pójdzie jeszcze dalej i przeholdowałem te pozycje niektóre aż do dzisiaj. A więc bardzo ważne to jest to, jeżeli masz określone poziomy, to sprzedajesz poziomami. No i teraz zobaczcie, jeżeli mamy dla nowego altcoina, który kupiliśmy poziomy, nie wiem, kupujemy go po dziesięć centów, on robi pierwszy duży wzrost, robi wzrost na przykład na dolara, czy kupujemy po dolara i robi wzrost na cztery dolary, sprzedajemy trzydzieści procent. Jesteśmy wyjęci trzydzieści procent, mamy zysk. Potem dochodzi do sytuacji, że tak jak było w przypadku Nexusa, że ten projekt robi sobie na przykład dziewięć dolarów. Sprzedajemy kolejne, kolejną pulę, kolejne trzydzieści czy czterdzieści procent, tak? Sprzedajemy sobie kolejną pulę, gdzieś tam oczywiście nie da się złapać szczytu, to jest bardzo trudne, gdzie mamy już poziom powiedzmy jeszcze plus dziesięć procent, czyli na poziomie dziesięciu dolarów. Natomiast bardzo ważne to jest to, że jeżeli uznacie, że poziom, powiedzmy w przypadku Nexusa, dziewięć dolarów jest waszym szczytem, waszym marzeniem, to jest to, co chcieliście zrobić na tym projekcie, macie duże zyski. Zawsze ja się trzymam zasady, że zostawiam dziesięć procent. W tym momencie, nawet jeżeli ktoś sprzedał Nexusa za cztery dolary, czy sprzedał Nexusa za pięć dolarów, a miał go dużo i zostawił dziesięć procent, to te dziesięć procent przy szczycie trzynastu czy piętnastu dolarów dało i tak niesamowity zysk. A więc pamiętajcie, że przy hossie, gdzie ciężko jest wyczuć ten naprawdę szczyt szczytów, te sprzedawanie poziomami może uratować wasze pozycje. I te zostawienie dziesięć procent może dać wam potężny zysk, naprawdę potężny, bo tak jak mówię, jeżeli ktoś miał, nie wiem, dwa tysiące dolarów w Nexusie i on sobie zostawił powiedzmy dwieście dolarów i z czterech dolarów poszło sobie na piętnaście, to i tak to jest naprawdę bardzo dobry zysk. A więc bardzo ważne to jest to, żeby mieć te poziomy i oczywiście ta hossa w roku powiedzmy dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym, jeżeli na altach nadejdzie, jeżeli tak jak rozmawialiśmy, Bitcoin pójdzie bokiem, pójdzie tutaj energia na altcoiny, ona najprawdopodobniej będzie dłuższa. Nie będzie tak szybka i tak krótka, jak miało to miejsce w roku dwa tysiące siedemnastym. Natomiast to nie jest ważne. Ważne to jest to, że jeżeli masz określone poziomy, to wyjdziesz ze swoich pozycji z zyskiem. Natomiast co się jeszcze wydarzyło, jakie tutaj ludzie popełniali błędy? Były osoby, które kupowały tutaj Nexusa, ja do tych osób się zaliczałem. No i słuchajcie, tak jak mówię, gdzieś tam był jeden ten dolar, było cztery dolary, ja patrzę, już jest, jest trzysta procent, super. Potem było, był ten, było te trzynaście dolarów i ta liczba w mojej głowie się już zatwierdziła, że już to jest A T H i zaczęliśmy spadać bardzo mocno. Zaczęliśmy bardzo mocno, bardzo mocno spadać, tak, ja tam nic nie sprzedałem, no myślę, kurde, jest teraz, powiedzmy, spadło do sześciu dolarów, było trzynaście, jest sześć, no to nie będę sprzedawał, nie będę realizował, bo pewnie zaraz wróci.
No i nigdy nie wróciło i cena spadła do zera. Także słuchajcie, na tym przykładzie i również jeżeli każdego innego altcoina sobie przeanalizujecie z tamtych czasów i popatrzycie na, na te daty, a więc powiedzmy na koniec roku dwa tysiące siedemnastego, od listopada do powiedzmy stycznia dwa tysiące osiemnastego, to zobaczycie, że większość tutaj pozycji zachowała się dokładnie tak samo. Dlatego dzisiaj ja mam ustalone swoje poziomy i wiem, że nawet jeżeli jakiegoś altcoina, jeżeli jakiś altcoin zrobi mi pięćset procent, i ja powiedzmy, tak jak tu mamy na Cardano, sprzed-, kupię go powiedzmy za zero przecinek jeden dolara, sprzedam tutaj po-, połowę nawet pozycji za zero przecinek pięć dolara, połowę sprzedam nawet na tym poziomie, czyli za zero przecinek osiem dolara, to nawet jeżeli jakaś pozycja zrobi A T H nawet jeszcze dwa razy większe, no to ja, nie, nie, to ja będę zadowolony, dlatego że moje pozycje będą po prostu zrealizowane. Uważam, że sprzedawanie pozycji poziomami jest bardzo, bardzo ważne. Uważam, że to jest podstawa, żeby budować swój dobry portfel, dlatego każdy powinien mieć te, te poziomy właśnie określone, bo sytuacja może się absolutnie powtórzyć. Czyli pamiętajcie, po pierwsze, ni-, nigdy nie jesteśmy w stanie wyczuć dokładnie końca hossy. A więc jeżeli się rozpoczyna ta hossa, jeżeli już widzimy dobry wzrost, zaczynamy sprzedawać swoje pozycje, y, poziomami. Nigdy nie sprzedajemy na początku dużego wzrostu wszy-, wszystkiego, dlatego że jeżeli nasz coin robi pięćset procent, a my sprzedamy sto procent pozycji, to potem może wydarzyć się niesamowite A T H, a my będziemy mieli wszystko sprzedane. Jaki można tu błąd popełnić? Jeżeli na przykład sprzedamy, to również wiele osób zrobiło. Jeżeli ktoś kupował powiedzmy Cardano za, na poziomie zero przecinek cztery dolara i sprzedał całe swoje Cardano na poziomie zero przecinek siedem dolara, calutkie Cardano, i potem doszło do jeden i osiem, no to ktoś może być wkurzony. Co taka osoba może zrobić? Jeżeli będzie spadek na Cardano poniżej tej ceny zero przecinek siedem dolara, czyli powiedzmy tutaj zero przecinek trzy, to ludzie zaczynają odkupować to. Odkupować również za cały zysk, który osiągnęli. A potem zaczyna się bessa, długi okres spadków i wszystko leci na łeb, na szyję. Jeżeli odkupujecie swoje pozycje, na których zarobiliście sto, dwieście, pięćset, tysiąc procent, również odkupujcie to poziomami. Natomiast zysk, wyjście na przykład do stablecoina, to ma zostać w waszym portfelu właśnie na ten czas bessy, na ten czas spadków. To jest kolejna lekcja, którą chciałem wam dać. Wejdźcie sobie na CoinMarketCap, popatrzcie sobie, jak wyglądała ta hossa w latach dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym. Prześledźcie ten okres, szczególnie właśnie końcówka roku dwa tysiące siedemnastego, początek roku dwa tysiące osiemnastego. Każdy wykres tutaj będzie wyglądał podobnie i przeanalizujcie sobie teraz, dlaczego warto było robić poziomy. Dobra, słuchajcie, tyle. Tyle, mam nadzieję, że lekcja wartościowa to jest coś, co nauczyło mnie teraz działać bardzo mocno na stablecoinach i do tej pory działam również z tą zasadą, dlatego zarobiłem na rynku DeFi, dlatego zrealizowałem swoje zyski na rynku DeFi, wiele osób tego nie zrobiło, dlatego po rynku DeFi, jak był spadek, altcoiny poszły w górę, ja znowu zrealizowałem swoje zyski, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym już dwa razy realizowałem swoje zyski na bardzo wielu pozycjach i wychodziłem do stablecoinów i zaraz znowu mam strategię realizacji zysków i wychodzenia właśnie do stablecoina. Mam nadzieję, że było to wartościowe. Jeżeli tak, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję i będziemy tutaj razem mocno działać. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Dzisiaj są bardzo dobre wiadomości, bardzo mocne wi-, wiadomości dla naszych projektów, natomiast zaczynamy standardowo sobie tutaj od wydarzeń. Dyrektor generalny O K E X wyjaśnia niedawne zawieszenie wpłat na giełdzie, a więc tutaj przeprasza za to społeczność, było zrobione A M A, było to związane oczywiście z jakimiś kluczami prywatnymi. Coś tam się nie zgadzało, jeden z dużych inwestorów zgłosił jakieś nieprawidłowości, natomiast, natomiast tak jak mówię, gdzieś tam zostało te A M A zrobione, zo-, zostało za to oficjalnie przeproszone, natomiast zawsze musimy być świadomi jednej rzeczy. Tak jak mieliśmy sytuację na Coinbase wielokrotnie, tak jak mieliśmy w kilku innych giełdach, że w momencie, kiedy zaczyna coś się dziać z jakimś projektem, dużym projektem, z Ethereum, czy na przykład, czy na przykład, nie wiem, z innym dużym, i w momencie, kiedy gdzieś coś jest nie tak, ten wzrost jest nagły, szybki, no to często właśnie dużo giełd zaczyna blokować wpłaty i wypłaty. Wtedy my nie jesteśmy w stanie zrealizować swoich zysków, bo często było tak na Coinbase, że oni blokowali, a na innych giełdach można było, potem gdzieś tam coś tam spadło, wyrównało się i, i os-, wiele osób, które miało środki na Coinbase, nie zrealizowało swoich zysków. Dlatego pamiętajcie, że najważniejsze wasze pozycje, które trzymacie długoterminowo na longa i czekacie tutaj na swoje procenty, warto trzymać na portfelu zewnętrznym, na przykład na portfelu sprzętowym albo na portfelu mobilnym czy jakimś innym, do którego macie klucze swoje, bo wtedy jesteście w stanie reagować. Natomiast na giełdach, tak jak nawet tutaj mamy przykład, może wydarzyć się na jednej giełdzie taka sytuacja, że wypłaty na przykład, nie wiem, X R P będą zablokowane, pójdzie trzydzieści procent w górę, a na przykład na Binance gdzieś tam będzie można handlować. A więc będzie tutaj, trzeba tego pilnować i pamiętajcie, żeby najważniejsze pozycje trzymać na swoich portfelach. Lecimy sobie dalej, to co mówiłem, a więc mamy tutaj zaktualizowany roadmap do roku dwa tysiące trzydziestego, jeżeli chodzi o Ethereum. Tak jak widzicie, dużo się dzieje, słuchajcie, <laughs> tak ten roadmap wygląda, a więc wejdźcie sobie na Twittera Vitalika, tam jest oczywiście duża grafika, można sobie o tym poczytać, można sobie pode-, e, obejrzeć, kiedy będą kolejne fazy właśnie Ethereum dwa zero, e, jak wszystko wygląda z kontraktem, także warto z tym się zapoznać. Ja oczywiście w Ethereum siedzę długoterminowo i obecnie ta cena, która jest teraz, a więc poziom sześciuset dolarów, nie jest to dla mnie jeszcze poziom do sprzedawania Ethereum. Nawet jeżeli będzie korekta na poziomie dwudziestu czy trzydziestu procent, to dla mnie Ether jest pozycją długoterminową i tutaj ja nie gram tak jak tymi altcoinami czy niektórymi shitcoinami, jak niektórzy nazywają. Jeżeli chodzi o, chodzi o Bitcoina i Ethereum, to jest dla mnie long i tutaj minimum tysiąc dolarów to jest jakaś tam pozycja, przy której ja bym chciał zacząć z Ethereum częściowo wychodzić. Lecimy sobie dalej.
Duży, potężny byczy news, to jest absolutnie wiadomość, wiadomość to jest chyba z wczoraj. Visa wyda kartę powiązaną ze stablecoinem U S D C. Słuchajcie, bardzo, bardzo mocna informacja. Visa, jak widać, gdzieś tam patrzy przychylnie na te kryptowaluty, a więc tutaj połączy się z Circle U S D T Coin i tutaj będzie, plany obejmują wydanie karty, za pomocą której sprzedawcy towarów i usług będą mogli bezpośrednio akceptować U S D C jako płatność, czyli będziemy mogli płacić naszymi stablecoinami. Słuchajcie, mega duży byczy news, naprawdę potężna informacja dla całego rynku, bo oczywiście dzięki temu, że korzystamy ze stablecoinów, możemy przechowywać bezpiecznie swój portfel, swoje środki w momencie, kiedy są na rynku spadki, a jeżeli dodatkowo nie musimy tutaj wychodzić bezpośrednio do fiatów, a mamy możliwość właśnie dokonywania płatności za pomocą stablecoinów, to myślę, że jest to bardzo dobra informacja, także na bitcoin kropka p l org o tym sobie tutaj, y, poczytacie. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, y, są duże bardzo rzeczy właśnie związane z Algorandem, a więc w Algorandzie dzieje się naprawdę dużo. Również mamy tutaj informację właśnie o, o powiązaniu z U S D C, natomiast na, najważniejsza informacja, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Algorand, to jest, to jest ósmy grudzień, a więc mamy tutaj, y, możliwość, będziemy mieli właśnie handlowania w parze do Bitcoina Algorandem na Coinbase Pro. To jest moim zdaniem bardzo duża informacja, natomiast jeżeli powiążemy to z tym wcześniejszym newsem i z kilka innymi, to w Algorandzie dzieje się naprawdę dużo. Oczywiście my pozycję na Algoranda uzupełnialiśmy na, na tym, na tym poziomie trochę niższym. Teraz mamy poziom, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Algorand, czekajcie, zaraz. Zaraz odpalimy sobie wykresik Algoranda zero trzydzieści cztery, także te newsy również gdzieś tam jakiś wzrost spowodowały. Myśmy Algoranda uzupełniali na pozycji zero kropka dwadzieścia pięć, zero kropka dwadzieścia siedem, a więc już jest fajny wzrost. Natomiast dla mnie cały czas to jest bardzo niska cena. No słuchajcie, zero sześć za Algoranda to jest, to jest, to jest coś, co, co moim zdaniem się w tym momencie dla tego projektu należy w miejscu na rynku, w którym jesteśmy. Natomiast pamiętajcie, że to nie jest porada inwestycyjna. Natomiast w Algorandzie dzieje się dużo, cały blockchain Algorandu rozwija się naprawdę niesamowicie i coraz więcej wartościowych projektów biznesowych, właśnie projektów korzysta z blockchaina Algorandu. Dużo rzeczy powiązanych z fundacją, także dla mnie to jest absolutnie projekt na long i mam nadzieję, że jutro, być może dzisiaj skończę swój film, który Wam robię, a więc pięć coinów na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, pięć moich pozycji w mojej opinii, które dadzą niesamowite wzrosty w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym podczas hossy i już tutaj mogę zdradzić, że Algorand jest właśnie jedną z tych pozycji. Zerknijmy sobie jeszcze na chwilkę na rynek DeFi, dlatego że widać tutaj, że odbijamy się od dna. Rynek DeFi zaczyna powoli wracać, widać, że również rośnie tutaj cała wartość tego rynku, a więc wychodzimy sobie tutaj z tego dołka. Oczywiście, jeżeli popatrzymy sobie również na CoinMarket, na Coin, na CoinGecko, przypominam, zakładka DeFi, tutaj możecie wszystko sprawdzać, kapitalizację, te wszystkie inne rzeczy, no to większość tutaj, tak jak widzicie, ten wykres zaczyna wracać, czyli z tego dołku gdzieś tam się odbiliśmy i naprawdę wiele, wiele tutaj projektów zaczyna, zaczyna wracać i wiele projektów, jeżeli patrzymy chociaż przez pryzmat ostatniego tygodnia, jest naprawdę na dobrym plusie. Natomiast ja uważam, że hossa na DeFi absolutnie jeszcze nadejdzie. Uważam, że jeżeli nadejdzie duża hossa na altcoinach, to projekty DeFi'owe będą tymi projektami, które tutaj dadzą zarobić najwięcej. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Przeskakujemy sobie teraz, przeskakujemy sobie teraz do naszej kolejnej bardzo mocnej pozycji, to jest L T O Network. Wczoraj absolutnie byczy news, czyli mamy tutaj współpracę z O N Z-em, z Organizacją właśnie na, Narodów Zjednoczonych. Jest to współpraca, L T O będzie robiło im zdecentralizowany rejestr gruntów. Słuchajcie, absolutnie duży, potężny news, jeżeli chodzi o L T O Network. Dokładnie na czym ta współpraca będzie po-, polegać, przeczytacie sobie oczywiście na blogu L T O Network. Poczytajcie sobie. Wiele osób pytało mnie też o możliwość stejkowania właśnie na portfelu L T O, właśnie, właśnie L T O. Także słuchajcie, ja jeszcze nie mam tutaj wrzucone na stake, ja jeszcze L T O nie stejkuję, natomiast mam teraz dość duże pozycje, więc na tym się zastanowię i jeżeli uda mi się to zrobić, to zrobię na pewno Wam do tego instrukcję, bo wczoraj dwie czy trzy osoby mnie o to pytały, natomiast jest to informacja bardzo potężna, bardzo bycza dla całego tego projektu, który bardzo mocno współpracuje. Zobaczcie, z jakimi gigantami. Mamy tutaj I B M-a, mamy tutaj Binance, mamy tutaj kilka innych firm, teraz mamy właśnie te, te, ten, tą, te biura Organizacji Narodów Zjednoczonych, także tutaj ten hybrydowy blockchain L T O idzie bardzo mocno w tą sferę biznesu i naprawdę ja tutaj widzę niesamowite możliwości, jeżeli chodzi o ten projekt. Jeżeli chodzi o cenę zero dwanaście dolara, słuchajcie, wczoraj oczywiście po tym newsie by-, była górka, tak to wygląda, słuchajcie, dlatego często powtarzam o tym, że w momencie, kiedy cały rynek nie idzie bardzo mocno w górę, to warto zagrać pod wydarzenie. Oczywiście, e, były również różne firmy na temat L-, L T O, kilku dużych youtuberów, to na pewno się przyczy-, przyczyniło do tego. Był ten, e, właśnie news związany właśnie z O N Z-em, no i jeżeli sobie tutaj, tutaj popatrzymy na ostatnie właśnie siedem dni, popatrzymy sobie na ten wykres, no to, no to tutaj dało to oczywiście niesamowity wzrost, a potem mieliśmy zjazd. Moim zdaniem absolutnie dobra cena na uzupełnianie pozycji. Jesteśmy cały czas czterdzieści procent poniżej A T H, które wynosiło zero dwadzieścia trzy dolara. Warto zapoznać się z tym projektem, warto sobie o nim poczytać, bo moim zdaniem również tak jak Algorand jest to projekt bardzo, bardzo niedowartościowany. Kapitalizacja rynkowa jest dopiero trzydzieści osiem milionów dolarów. Jest to naprawdę duża furtka i jest tutaj bardzo dużo do zrobienia, dlatego również L T O u mnie na razie jest tą pozycją, której ja nie sprzedaję. Lecimy sobie dalej.
Lecimy sobie dalej, słuchajcie, Fan Market Cap, a więc informacja związana z Chiliz i Socios, informacja związana właśnie z fan tokenami. Mamy bardzo fajny wykres, tak jak wiecie, trwa Locker Room, gdzie zamroziliśmy swoje Chiliz na poczet przyszłych partnerstw, które mogą się odbyć, ale nie muszą. Mamy tutaj oczywiście najprawdopodobniej Real Madryt, Manchester City i A C Milan i mamy tutaj informację, ile zostało już tutaj zajętych. Każdy pool jest na inną kwotę. Jeżeli chodzi o Real, to jest osiemset tysięcy dolarów, jeżeli chodzi o Manchester City, to jest pięćset i Milan jest pięćset, a więc tutaj, tutaj mamy dwie kwoty. Tak jak widzicie, największą popularnością cieszy się przyszłościowe partnerstwo, tak to nazwijmy, z Realem Madryt. Tu jest sprzedane ponad pięćdziesiąt procent. Jeżeli chodzi o Manchester City i A C Milan, jest to po czterdzieści procent. Jeżeli któreś partnerstwo odpali, jeżeli któreś partnerstwo dojdzie do skutku i uda się nam właśnie dzięki Locker Roomowi pozyskać fan tokeny właśnie tych gigantów, to jestem pewien, że będzie tutaj na tym Locker Roomie niesamowita możliwość zysku, będzie niesamowity wzrost. Rynek fan tokenów jest bardzo przyszłościowy, kolejne kluby dołączają do Chiliz i Socios, tu się buduje naprawdę potężny, potężny ekosystem. Do, daj, dodajcie sobie do obserwowanych Fan Market Cap, jeżeli śledzicie ten projekt, dlatego że tu będzie dużo wykresów, sama strona też po-, pomoże Wam śledzić ten rynek odrębnie, żebyście mogli sobie tylko ten rynek obserwować, także warto tutaj. Ja oczywiście jestem w każdym z tych locker roomów, mam, oczywiście ja najwięcej wrzuciłem z Mi-, w Milan, ale Real i tutaj Manchester City mam na podobnym poziomie. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, mamy podsumowanie tego, co się dzieje w Crypto kropka com i oczywiście to, na co my czekamy, to jest mainnet. Mamy bardzo dobre informacje na temat tego, że testy idą tutaj bardzo dobrze. Mamy tutaj oczywiście testowanie również na Ledgerze, a więc, a więc tutaj team bardzo mocno pracuje. Wszystkie rzeczy, które cały update jest oczywiście już znajduje się na blogu crypto kropka com, także wszystko to, co Wam mówiłem przez ostatni miesiąc na temat tych nowości, które zostały wprowadzone, jest tutaj. Czekamy na main-, na mainnet, zobaczymy, w którym, w którym kierunku to pójdzie. Dzisiaj na Kroch zarabiamy cały czas, każdy syndicate, każdy supercharger, także tutaj wszystko śmiga tak, jak powinno. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, wiele osób ma ka-, ma kardię, ja, ma, ja mam również, dostałem od Was rano informację, że jest możliwość tutaj wrzucenia, wrzucenia kardii, słuchajcie, na, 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 na KuCoina. Na KuCoina jest pool, także on się wypełnia, jak widzicie, zaraz się wypełni. Jeżeli ktoś ma kardię i chce za-, zagonić ją do pracy, no to na KuCoina można sobie to wrzucić. Ja również mam, więc jeżeli zdążę, w ogóle nagram pobudkę i, i zdążę, to, to również tutaj zagonię moje tokeny do pracy, niech sobie pracują. Również projekt, ym, ciągle mały, ciągle nie, nie, niedowartościowany, więc tutaj jeszcze powinno dużo się dziać, także jeżeli chcecie, to korzystajcie. Te pule na ko-, na KuCoinie bardzo fajnie płacą, także, także moim zdaniem warto z tego skorzystać. To, na co oczywiście tutaj czekamy, jeżeli chodzi właśnie o Top siedem I C O, to czekamy oczywiście na uruchomienie tego tokenu A N R Y, a więc token N F T, token gamingowy. Moim zdaniem tu się będzie działo bardzo dużo. Przygotowuję powoli już, oczywiście powoli, bo jest jeszcze dużo w międzyczasie rzeczy do zrobienia. Przygotowuję powoli Wam opis tego projektu, tak, tak duży jak do Sandboxa zrobiłem, także gdzieś tam po Sandboxie to jest projekt, jeżeli chodzi o gry oparte na blockchainie i właśnie rzeczy związane z tokenami N F T, który zainteresował mnie najbardziej, więc będę chciał Wam pokazać ten projekt troszeczkę szerzej. Słuchajcie, lecimy sobie dalej. Na dzisiaj to by było na tyle. Sprawdzę jeszcze, czy nie dostałem informacji od osób związanych ze Smart Key, bo tak jak wiecie, będziemy robić Zooma. Dzisiaj mam potwierdzić datę i godzinę, także, także tak, mam informację, że, że dzisiaj to ustalimy, także zaraz zadzwonię do osoby z teamu i się dowiem. Przygotowujcie swoje pytania, dodawajcie je na naszą grupę główną. Każde pytanie oczywiście zadamy bezpośrednio osobom z teamu. Jeżeli chcecie sami zadać pytanie, to zapraszam Was serdecznie na tego Zooma, a my słyszymy się w pobudce już jutro. Pamiętajcie, zabezpieczajcie swój kapitał, przede wszystkim wyciągnijcie wnioski z tego, co mówiłem na początku, a więc kiedy sprzedać, kiedy ustalić poziomy, bo historia lubi się powtarzać. Dzięki, zostaw subka, zostaw łapkę i słyszymy się w pobudce już jutro. Hej!